Niedawno na Netflixie ukazał się kontrowersyjny serial dokumentalny twierdzący, że Kleopatra była murzynką. Czy rzeczywiście istnieją dowody lub przekonywujące argumenty na to, że ostatnia królowa Egiptu mogła mieć czarny kolor skóry? Na to pytanie odpowiem w dzisiejszym podcaście. Ja nazywam się Aleksander Łamek i prowadzę wesołe spacery po Warszawie. Na początek przypomnę krótko o pochodzeniu Kleopatry. W roku 333 przed naszą erą grecki król Macedonii Aleksander Wielki podbił Egipt i obwołał się faraonem. Po jego śmierci Egipt otrzymał w spadku jeden z jego generałów, Ptolemeusz I Soter. Zapoczątkował on dynastię Ptolemeuszy, która rządziła Egiptem przez blisko 300 lat. Kleopatra była ostatnią władczynią z tego rodu. Według powszechnie uznawanej opinii Kleopatra jako potomkini greckiego generała miała jasną skórę. Jak twórcy serialu Netflixa podważają tę opinię? Prezentują oni kilka argumentów. Pierwszy z nich przedstawia pewna pani profesor, Afroamerykanka. Stwierdza ona, że w dzieciństwie, gdy wróciła pewnego dnia ze szkoły, babcia powiedziała jej, że Kleopatra była czarna. Niestety pani profesor nie wyjaśnia, jakie to argumenty przedstawiła babcia na poparcie swojej teorii. Trudno więc ten argument nazwać merytorycznym. Kolejny argument prezentowany w serialu wskazuje na fakt, że nie wiadomo, kim była matka oraz babka Kleopatry. A skoro tego nie wiadomo, to przecież mogły być murzynkami. Moim zdaniem argument, że skoro czegoś nie wiadomo, to można sobie przyjąć cokolwiek i będzie to prawdą, też nie można uznać za wiarygodny. Trzeci argument twórców serialu głosi, że wizerunek Kleopatry zmieniał się z czasem, a to oznacza, że każdy może sobie ją wyobrazić tak jak chce. A więc jeśli ktoś chce postrzegać Kleopatrę jako murzynkę, to jak najbardziej ma do tego prawo. Jednak nie udało mi się potwierdzić faktu, że wizerunek Kleopatry zmieniał się z biegiem czasu. Na wszystkich monetach i rzeźbach prezentowana jest ona jako osoba o rysach europejskich z dużym nosem. Jeśli twórcy serialu znaleźli jej odmienne wizerunki, to niestety nie zaprezentowali ich. A to podważa wiarygodność i tego argumentu. Kolejny przytaczany argument wskazuje na fakt, że tak jak obecnie Egipt zamieszkują osoby o różnym kolorze skóry, od jasnej do czarnej, to tak samo było w czasach Kleopatry, a to sugeruje, że mogła mieć ona czarny kolor skóry. Według informacji, jakie znalazłem na stronie encyklopedii PWN, obecnie Egipt zamieszkują głównie zarabizowani potomkowie starożytnych Egipcjan, którzy stanowią 99% ogółu ludności. Dodatkowo na południu Egiptu żyją Nubijczycy, zaliczani do rasy czarnej.
A jak więc widać, Murzyni w Egipcie obecnie żyją, ale na terenach południowych blisko Sudanu i stanowią bardzo niewielką część populacji całego kraju. Zapewne podobnie było w starożytnym Egipcie. Im dalej na północ kraju, tym było ich mniej. Dlatego prawdopodobieństwo, że Kleopatra mieszkająca w usytuowanej na północy Aleksandrii była murzynką ze względu na rasową różnorodność kraju, należy uznać za kolejny nie mający oparcia w faktach mit. Chciałbym wspomnieć o jeszcze jednym powodzie, dla którego szansa, że Kleopatra była murzynką, jest bliska zeru. Aby mogła mieć ona czarny kolor skóry, jej przodkowie musieliby łączyć się w pary z Nubijczykami. Tymczasem istnieją dowody na to, że tak się nie działo. Faraonowie, a Ptolemeusze w szczególności, bardzo dbali o zachowanie czystości swojej krwi, dlatego bardzo powszechne były u nich małżeństwa między krewnymi. Sama Kleopatra wyszła za mąż za swojego rodzonego brata. Miało to na celu utrzymanie władzy w rękach własnej dynastii. Należy też pamiętać o tym, że Egipcjanie z góry patrzyli na Nubijczyków. Perspektywa, że egipscy faraonowie mogli łączyć się z rasą czarną, była dla ówczesnych Egipcjan czymś nie do pomyślenia. Warto też pamiętać, że przez 2000 lat przed Ptolemeuszami w Egipcie tylko raz rządzili czarni faraonowie, gdy Nubia najechała kraj i Egipt na ponad 100 lat znalazł się pod nubijską kontrolą. Jednak nie ma żadnych dowodów na to, że w pozostałym czasie dochodziło do łączenia się w pary faraonów i Nubijczyków. A zatem skoro nie miało to miejsca przez 2000 lat przed Ptolemeuszami, to dlaczego miałoby to się dziać w okresie zaledwie 300 lat ich rządów? Podsumowując, można śmiało stwierdzić, że tezę, jakoby Kleopatra była murzynką, można włożyć między bajki opowiadane przez babcię. A ja zapraszam Was do wysłuchania innych moich podcastów i do wybrania się na prowadzone przeze mnie wesołe i straszne spacery po Warszawie. Do usłyszenia!